Wystarczy dodać ciastka do wrzącej wody. Nie będziesz już wydawać pieniędzy na słodki stół. Weź patelnię. Nalej do niej czterysta mililitrów wody. Dodaj także trzydzieści gram masła. Doprowadź wodę z masłem do wrzenia. Kiedy to następnie wrzuć do niej herbatniki. Dokładniej dwieście gram ciasteczek potrzebujesz do tego deseru. Po chwili staną się miękkie. Mieszaj je co jakiś czas, aż nasiąkną cała wodą z masła. Powstanie masa o gładkiej konsystencji. Masę przełóż do miski. Następnie dodaj pięćdziesiąt gram mąki orzechowej. Wsyp także dwadzieścia gram cukru. Wszystko starannie wymieszaj. Najlepiej zrób to dłońmi. Wtedy stworzysz idealną konsystencję do tworzenia kulek. Z masy stwórz kilka, a nawet kilkanaście kulek. Ich ilość zależy od wielkości, jaką im nadasz. Kulki pozostaw na blaszce. Teraz w garnku przygotuj polewę czekoladową. Następnie weź kulki i wkładaj je do polewy, po czym odłóż na blaszkę. Czynność powtórz do każdej kulki. Są one już prawie gotowe. Wystarczy, że udekorujesz je ulubionymi dodatkami. Ja użyłam malin i wiórków kokosowych. Deser jest już gotowy. Najlepiej smakuje z filiżanką kawy. Twoi goście je pokochają.
Sprytny trik na Kinder Niespodzianki. Wiem, co jest w środku, zanim je kupię. Wasze dzieci lubią Kinder Niespodzianki? Nie kupuj ich, zanim obejrzysz ten film. W sklepach pojawiły się jajka z figurkami. Jeśli chcesz mieć najfajniejszą zabawkę, weź kilka jajek i pójdź na dział z warzywami. To właśnie tam znajduje się waga. Następnie połóż pojedynczo jajka na wadze. Jeśli jajka mają poniżej trzydziestu dwóch gramów, nie kupuj ich. To znak, że jest w nich jakaś lżejsza zabawka. Jeśli mają powyżej trzydziestu trzech gramów, to dobry znak. W środku będzie znajdować się porządna figurka z postacią z filmu. Kupiliśmy na test trzy cięższe jajka i jedno lżejsze. Zobacz, co było w środku. Otwieramy lżejsze jajko. Jest tam płaska zabawka. Teraz otworzymy cięższe jajka. W ich wnętrzu znajdują się fajniejsze zabawki. Figurki, które są uwielbiane przez dzieci. Następnym razem, zanim kupisz jajko niespodziankę, połóż je na sklepową wagę. Te kubki możesz zjeść. To hit każdej imprezy. Każdy gość będzie w szoku i na pewno poprosi i przepis. Nieważne, czy użyjesz ich do deserów czy drinków, to i tak przyciągną uwagę. Na samym początku uszykuj sobie miskę. Wsyp do niej sto siedemdziesiąt pięć gram galaretki. Jej kolor czy smak wybierasz według swojego uznania. Następnie dodaj składnik, dzięki któremu otrzymamy świetną gęstość. A co za tym idzie trwałość. Jest to żelatyna.
Dodaj jej pięćdziesiąt gram do miski. W kolejnym kroku wlej trzysta mililitrów gorącej wody. Od razu po wlaniu wody zacznij wszystko energicznie mieszać. To ważny etap, ponieważ nie może być żadnych grudek. Przelej ją najlepiej do dzbanka, aby wygodnie ci się ją przelewało do kubeczka. Wlej galaretkę do połowy kubka. Wybierz łyżeczką całą piankę, jeśli zrobiła się na górze. Następnie włóż mały kubeczek do większego, wlej do niego ponad połowy wodę. Na takim połączeniu połóż dwa noże na górze, aby kubek ze środka nie wypłynął. Pozostaw kubki na trzy godziny w lodówce. Po tym czasie wyjmij kubki, następnie wylej z mniejszego wodę, po czym swobodnie wyciągnij mały kubeczek ze środka, natomiast z większego wyciągnij galaretkę. Możesz sobie pomóc, nacinając go nożyczkami. Nasz ogromny kubek żelek jest gotowy. Takie kubeczki używaj do picia na imprezach. Możesz w nich zrobić także pyszny deser. Użyj do tego bitej śmietany, ale także możesz dodać pokrojone kostki galaretki. Kostki galaretki przyrządzisz bardzo szybko. Wystarczy, że rozpuszczoną galaretkę w gorącej wodzie przełożysz do prostokątnego pojemnika. Takie pudełko włóż do lodówki. Po trzech godzinach wyciągnij ją i pokrój w kostkę. Smacznego! Wykorzystaj baniak po wodzie, aby zaoszczędzić miejsce w lodówce. W kilku prostych krokach stworzysz więcej miejsca na swoje ulubione jedzenie. Uszykuj sobie pusty baniak. Przetnij go na cztery części. Potrzebujemy dwa paski i dół baniaka. Górną część z nakrętką, która zostanie, możesz wyrzucić lub zostawić do osłony przekąsek na stole czy tarasie przed owadami. Następnie przygotuj trzy talerze, na które położysz swoje produkty. Ja akurat na pierwszy talerz ułożyłam jabłka. Teraz kładziesz jeden pasek baniaka na talerz z jabłkami. Wszystkie owoce muszą być w środku. Następnie ułóż kolejny talerz. W moim przypadku były na nim pokrojone pomarańcze. Znowu połóż dookoła pasek z baniaka. Czas na ostatni i najwyższy poziom. Przełożyłam ciasto na talerz i ułożyłam go na poprzednim piętrze. Jedyne co zostało, to przykryć talerz z ciastem dołem baniaka. Bez obaw nasze pudełko możemy schować do lodówki. Spójrz, bez problemu je tam zmieścimy, gdzie włożenie trzech talerzy obok siebie było niewykonalne. Dodatkowo produkty są zabezpieczone przed nieproszonymi insektami, jeśli jakieś dostałyby się do lodówki. Dodaj żółtka do Coca-Coli, a na pewno nie pożałujesz. To jest niesamowite. Do coli dodaj dwa żółtka. Zobaczysz, że to niezwykły trik.
Zakręć butelkę i delikatnie wstrząśnij. Coca-Cola z żółtkiem zacznie zmieniać kolor. Przez pianę i żółtko stanie się jasno-brązowa. Zanim ją teraz otworzę, przygotuję najpierw blender. W blenderze jest już trochę coli, którą wcześniej odlałam z butelki. Mam półlitrową butelkę Coca-Coli. Delikatnie ją odkręć. Najpierw tylko poluzuj nakrętkę, żeby gaz się ulotnił. Odkręcaj ją powoli. I od razu kieruj zawartość butelki do blendera. Do coli z żółtkiem dodaj dużą łyżkę masła. Najlepiej, żeby było miękkie. Zamknij blender i wymieszaj masło z kolą i żółtkiem. Następnie dodaj półtorej szklanki mąki. Wsyp jeszcze szklankę kakao. Zamknij znowu blender i miksuj przez dwie minuty. Możesz użyć zwykłego kakao lub rozpuszczalnego kakao z cukrem. Na koniec dodaj jeszcze łyżkę proszku do pieczenia. Foremkę posmaruj tłuszczem i obsyp kakao. Przelej do niej ciasto z Coca-Coli. Włącz piekarnik na sto osiemdziesiąt pięć stopni i wstaw ciasto na dwadzieścia minut. Piecze się szybko i zawsze wychodzi. Po upieczeniu wystarczy wyłożyć je na talerz, pokroić i się częstować. Życzę smacznego. Sposób na przechowywanie bananów. Tak możesz trzymać je nawet przez dwa lata. Banany natrzyj sodą. Użyj do tego wilgotnej szczotki. Tak usuniesz resztki zanieczyszczeń i substancji, które się na nich znajdowały. Opłucz banany pod bieżącą wodą. Potem wytrzyj je do sucha ręcznikiem papierowym. Weź pierwszego banana i pokrój w plasterki. Końcówki wyrzuć. Zrób to samo z kolejnymi bananami. Pokrój jedną paprykę. Ja użyłam słodkiej, ale możesz wybrać ostrą. Przygotuj duży, czysty słoik. Mój ma niecałe trzy litry. Włóż trzy liście laurowe, kilka ząbków czosnku, trochę papryki, dwie łyżeczki nasion kolendry, dwie łyżeczki nasion kopru, szczyptę suszonych płatków chili. Możesz je pominąć, jeżeli dałeś ostrą paprykę zamiast słodkiej. Kilka ziaren gorczycy. Do tak przygotowanego słoika zacznij układać plasterki bananów. Kiedy zakryjesz dno, dołóż kilka kawałków papryki i układaj dalej banany. Wsyp cztery łyżeczki cukru i sześć łyżeczek soli. Wlej dziesięć łyżeczek octu. Zalej słoik wodą. Zakręć go. Na dno garnka włóż ściereczkę. Zagotuj wodę. Wstaw słoik i gotuj pod przykryciem dziesięć minut. Po tym czasie słoik możesz wyjąć i gotowe. Banany w słoiku możesz przechowywać w swojej spiżarni nawet przez dwa lata.